Siema, wyskoczyłem sobie na spacerek. Kilka dni temu wrzuciłem dla Was filmik, jaką przeprawę miałem tutaj z sąsiadem rodakiem. Posypało się sporo komentarzy. Nygus, trzeba było zmienić chatę. Tak jak Wam wspomniałem, po przyjeździe do Niemiec wcale nie było łatwo znaleźć mieszkanie. Zapłaciłem kaucję, zapłaciłem prowizję, wyremontowałem, kupiłem nowe meble. Myślałem, że tutaj policja z takim chwastem da sobie o wiele szybciej radę. Nic bardziej mylnego. Interwencja czasami cztery razy dziennie nic nie dawała. W końcu porozmawiałem sobie z policjantami, czy nie możecie go ukarać pieniężnie. Powiedzieli, nie możemy. Czy możecie nam, sąsiadom, dać wydruk, ile razy była interwencja w ostatnim czasie, ponieważ chcemy do spółdzielni złożyć zażalenie. Takiego czegoś też nie dostaniemy. Więc się zapytałem, co możecie właściwie zrobić. Jedynie możemy go upomnieć. Normalnie się roześmiałem, pomyślałem sobie, przecież oni nic sobie z tych upomnień nie robią, są tutaj bezkarni. W Polsce przynajmniej za zakłócanie ciszy czy spokoju możesz dostać kolegium. Z tego co mi wiadomo, jedno, drugie, trzecie i wtedy jest podstawa, żeby cię wyrzucić z lokum. Tutaj nic takiego nie ma. Myślałem, że może wykorkuje sąsiad. Liczyłem na jakiś cud. Żal mi było tego wszystkiego zostawić. Zainwestowana kasa, zainwestowany czas. Myślałem, że to nie potrwa aż kilka lat. W Polsce pewnie policja dałaby sobie szybciej radę z takim delikwentem. Do tego sprawa nie była taka prosta, ponieważ koleś miał opiekuna z urzędu, widocznie miał przyznaną rentę albo jakąś niesprawność, no i miał opiekuna, który za niego podejmował decyzję. Wiadomo, co miesiąc kasował pieniążki za niego, ale wcale się nim nie zajmował. W momencie, kiedy koleś został umieszczony w domu opieki, Opiekun stracił dochody, ponieważ miał jednego klienta mniej. Dlatego to wszystko tyle czasu trwało. Na początku myślałem, fajnie, będę miał sąsiada rodaka. Później okazało się, że to jest welcome to hell. Witamy w piekle. Niektórzy pisali, nie masz kasy, to musiałeś tam siedzieć. Miałem kasę. Tak jak wspominałem, mieszkania były o wiele droższe. Mieszkanie jest w dobrym miejscu. Liczyłem, że będzie fajnie. Dlatego to przetrwałem, wytrzymałem, nie poddałem się. Zobaczymy, co będzie dalej. Potem miałem kolejnych sąsiadów. Jeżeli chcecie, to wam o nich opowiem. Pozdrawiam, do następnego.